Niech żyje Jezus! To niezwykłe. Właśnie mija dokładnie 351 lat od chwili, gdy nasz Pan zaczął objawiać świętej Małgorzacie Marii Alacoque przesłanie Jego Najświętszego Serca oraz 12 obietnic zapowiadających szczególne łaski dla Jego czcicieli. A Ty właśnie dziś oglądasz odcinek na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Dobrze, że jesteś. Zapraszam Cię na nowy odcinek na kanale Apostolatu Najświętszego Serca, ostatni raz w tym roku. Na koniec będę miał dla Ciebie propozycję. Wciąż pamiętam, gdy na jednej z mszy świętych podczas Bożego Narodzenia, wchodząc do kościoła, prosiłem żonę o modlitwę za to dzieło, do którego mnie zaproszono. Jeszcze nie istniał kanał Apostolatu Najświętszego Serca w Polsce. Pewnego dnia zapytano mnie, czy chciałbym koordynować ten apostolat. Na początku miałem duże wątpliwości, czy jestem godny. I choć wiedziałem, że Panu Bogu trzeba mówić tak, to zależało mi, by upewnić się, że pomysł pochodzi od Boga, że to ma być dzieło na Jego chwałę. Z tymi myślami wybrałem się na Eucharystię w okresie świątecznym 2 lata temu. Wtedy podczas mszy świętej zauważyłem ukryty między filarami obraz z Najświętszym Sercem Pana Jezusa, który wystawiany jest w naszym kościele na ołtarz w pierwsze piątki miesiąca. Jeszcze wtedy nie znałem dobrze tego nabożeństwa. W tamtym momencie przyszedł pokój. Jakby dał mi odpowiedź sam Pan Jezus, pokazując mi swoje Najświętsze Serce. Wtedy właśnie podjęliśmy z żoną decyzję o rozpoczęciu nabożeństwa do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Zaczęliśmy nasze pierwsze 9 piątków miesiąca, a ja postanowiłem podjąć się misji koordynowania tego kanału. W tym czasie w naszym życiu zmieniło się bardzo wiele, a jedną z najważniejszych rzeczy jest to, że mogłem poznać to nabożeństwo, mogłem zbliżyć się do Najświętszego Serca i doświadczyć we własnym życiu, w moim małżeństwie wypełnienia się obietnic Pana Jezusa. Zostałem po imieniu zaproszony do nabożeństwa 9 pierwszych piątków miesiąca i do oddania swojego życia Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Ale to nie wszystko. Musisz wiedzieć, że odkąd istnieje kanał Apostolatu Najświętszego Serca, dzięki ofiarności wspierających nas osób i hojnych darczyńców zrobiliśmy wspólnie wiele, aby szerzyć kult Najświętszego Serca wśród naszych rodaków. Gdy obchodziliśmy rocznicę wydarzeń z Paray-le-Monial, z wdzięcznością myślę o przyjaciołach Apostolatu Najświętszego Serca. Ciężko wyrazić, jak bardzo jestem wdzięczny za nieustanne zaangażowanie w nasz apostolat. Niezachwiane wsparcie w 2024 roku było dla mnie światłem przewodnim podtrzymującym szerzenie niezmiennych zasad Kościoła katolickiego w świecie, który dziś coraz bardziej oddala się od prawdy.
Ten odcinek jest po to, żeby podzielić się tym, co wspólnymi wysiłkami osiągnęliśmy w minionym roku, aby szerzyć nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa i po to, abyś poczuł się zaproszony po imieniu i dołączył do tego dzieła już dziś. Każda z osób wspierających Apostolat Najświętszego Serca zasługuje na to, żebym podkreślił to, czego udało nam się dokonać wspólnymi siłami w mijającym roku. W minionym roku rozprowadziliśmy piękny akt zawierzenia Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, a do Paray-le-Monial wysłaliśmy potwierdzenie tych zawierzeń, które zostały złożone w Bazylice Najświętszego Serca. Poza tym wspólnie odbyliśmy 9 pierwszych piątków miesiąca z rozważaniami świętego Józefa Sebastiana Pelczara, wielkiego Polaka i gorliwego czciciela Najświętszego Serca. W czerwcu gorliwie głosiliśmy chwałę Najświętszego Serca Pana Jezusa i zrobiliśmy coś, co dotąd nie miało miejsca w centrum Warszawy. Umieściliśmy 16 billboardów głoszących, że czerwiec należy do Serca Jezusowego. Wspólnie odmówiliśmy też nowennę przed uroczystością Najświętszego Serca Pana Jezusa i przed wspomnieniem apostołki Serca Jezusowego, świętej Małgorzaty Marii Alacoque. Rozesłaliśmy setki aktów zawierzenia Najświętszemu Sercu, wizerunków Serca Jezusowego oraz pakiety powitalne dla osób przystępujących do specjalnego programu miesięcznych darczyńców do rodziny Najświętszego Serca. W czerwcu, miesiącu poświęconym Najświętszemu Sercu, aż 450 osób z dwóch parafii w Polsce zawierzyło się wspólnie Sercu Jezusowemu pod opieką kapłana, a każda z osób otrzymała wizerunek Najświętszego Serca od naszego apostolatu. Mogliśmy wydrukować i wysłać te wizerunki na tak dużą skalę tylko dzięki pomocy wspierających nas czcicieli Najświętszego Serca, którzy podobnie jak wdowa w przypowieści Pana Jezusa ofiarowują nam największe dary ze swojego serca. Na kanale Apostolatu Najświętszego Serca wciąż publikujemy filmy. Otrzymaliśmy wiele komentarzy pod naszymi odcinkami i próśb o modlitwę oraz maili i wiadomości. W intencji wszystkich członków rodziny Najświętszego Serca odprawiana była msza święta w każdy piątek. Te wszystkie działania pokazują, że Apostolat Najświętszego Serca jest potrzebny naszym rodakom. To nabożeństwo jest ostatnim wysiłkiem mojej miłości i będzie dla ludzi jedynym ratunkiem w tych ostatnich czasach, powiedział nasz Pan do świętej Małgorzaty Marii Alacoque. Mimo to w tej chwili nie możemy sobie pozwolić na publikowanie więcej niż jednego filmu w tygodniu. Bardzo chcę, aby przesłanie o Najświętszym Sercu dotarło do jak największej liczby polskich rodzin. Nie chciałbym rezygnować z naszych działań ze względu na niewystarczające finanse. Apostolat Najświętszego Serca może działać tylko dzięki wsparciu darczyńców. Co możesz zrobić, aby wesprzeć działanie tego apostolatu?
Najlepszą decyzją będzie dołączenie do specjalnego programu miesięcznych darczyńców do Rodziny Najświętszego Serca, dzięki czemu duchowe dary i obietnice Serca Jezusowego staną się Twoim udziałem. Staniesz się aktywnym apostołem Najświętszego Serca w tych niepewnych czasach, gdy tak wiele ludzi potrzebuje tego przesłania nadziei. Dziś proszę Cię, abyś wziął pod uwagę rozpoczęcie nabożeństwa 9 pierwszych piątków miesiąca i rozważenie wsparcia dla naszego apostolatu. To może być najlepsza decyzja, z jaką rozpoczniesz nowy rok. Pierwsze objawienie Serca Jezusowego miało miejsce 27 grudnia 1673 roku w święto świętego Jana, Apostoła i Ewangelisty, dokładnie 351 lat temu. Siostra Małgorzata Maria Alacoque modliła się w kaplicy klasztornej przed Najświętszym Sakramentem. Nagle ukazał się jej nasz Pan, mówiąc: Moje boskie serce goreje tak wielką miłością ku ludziom, że nie może już powstrzymać w sobie tych płomieni miłości. Muszę je rozlać za Twoim pośrednictwem i ukazać je ludziom, by ich ubogacić cennymi skarbami, które Ci odsłaniam, a które zawierają łaski uświęcające i zbawienne, konieczne, by ich wydobyć z przepaści zatracenia. Święta Małgorzata została wtedy zaproszona przez Pana Jezusa, aby zajęła miejsce świętego Jana, apostoła i ewangelisty, tuż przy jego Najświętszym Sercu. Możemy powiedzieć, że święty Jan podczas ostatniej wieczerzy, a później patrząc na przebite serce swojego Pana na krzyżu, stał się pierwszym czcicielem i apostołem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Jeśli chcesz być na bieżąco i otrzymywać powiadomienia o kolejnych odcinkach pojawiających się na kanale, zasubskrybuj go. Podziel się także linkiem do niego ze swoimi znajomymi i bliskimi. Pomóż im poznać bliżej Najświętsze Serce Pana Jezusa. Moim celem jest rozsyłanie wizerunku Najświętszego Serca do wszystkich jego czcicieli. Jeśli jeszcze nie masz swojego wizerunku Serca Jezusowego w domu, zajrzyj na stronę internetową naszego apostolatu, gdzie możesz prosić o jego bezpłatną wysyłkę. Nasz Pan powiedział też Małgorzacie Marii: to nabożeństwo jest ostatnim wysiłkiem mojej miłości i będzie dla ludzi jedynym ratunkiem w tych ostatnich czasach. Podczas trzeciego objawienia 2 lipca 1674 roku Zbawiciel ukazał jej 5 ran jaśniejących jak słońce, z których wydobywały się płomienie. Pan Jezus powiedział do Małgorzaty: oto serce, które tak bardzo umiłowało ludzi, a w zamian za to otrzymuje wzgardę i zapomnienie.
Ty przynajmniej staraj mi się zadość uczynić, o ile to będzie w twojej mocy, za ich niewdzięczność. Wynagrodzenie, o które prosił Pan Jezus, obejmować miało dwie praktyki. Przystępowanie do Komunii Świętej tak często jak to możliwe, a szczególnie w pierwsze piątki miesiąca, oraz odprawianie nabożeństwa Godziny Świętej w każdą noc z czwartku na pierwszy piątek, by towarzyszyła mu w Ogrójcu między godziną 23 a 24. Podczas ostatniego objawienia w oktawie Bożego Ciała w czerwcu 1675 roku Pan Jezus skierował do Małgorzaty następującą prośbę. Proszę, żeby pierwszy piątek po oktawie Bożego Ciała był odtąd poświęcony jako osobne święto na uczczenie mojego serca i na wynagrodzenie mi przez Komunię Świętą i inne praktyki pobożne za zniewagi, jakich doznaję, gdy w czasie oktawy jestem wystawiony na ołtarzach. W zamian za to obiecuję Ci, że serce moje wyleje hojne łaski na tych wszystkich, którzy w ten sposób sercu memu oddadzą cześć lub przyczynią się do jej rozszerzenia. Jestem wdzięczny i dziękuję Bogu za wszystko, co wydarzyło się, odkąd powstał ten kanał. Jestem wdzięczny za cały miniony rok i za łaski, których wiele osób doświadczyło, zawierzając się sercu Pana Jezusa. Dziękuję za każdą osobę, która modli się o rozwój naszego apostolatu. Dziękuję wszystkim oddanym czcicielom Najświętszego Serca, którzy robią wszystko, by serce Jezusa było jeszcze bardziej znane i kochane. Jeśli jeszcze nie dołączyłeś do rodziny Najświętszego Serca, zachęcam Cię do rozważenia tego kroku. Chcę przypomnieć, że w intencji wszystkich wspierających kanał Apostolatu Najświętszego Serca odprawiane są msze święte w każdy piątek. Dziękuję Ci za Twoją dzisiejszą obecność i już teraz zapraszam Cię na kolejny odcinek już w nowym roku, jak Bóg da. Zapewniam Cię o swojej modlitwie. Już teraz możesz podjąć jedną z najważniejszych decyzji swojego życia, aby siebie i swoją rodzinę poświęcić sercu Pana Jezusa, które dla Ciebie i dla mnie dało się przebić na krzyżu. Rozpocznij nowy rok z Najświętszym Sercem Pana Jezusa. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami.